Polska i Afryka, nie? To są takie dwa miejsca, gdzie bym mógł mieszkać, a trochę widziałem świata, ale nawet miałem taki moment, że miałem taką myśl, nie? Miałem taką myśl w Afryce, że jak mogę zostawić właściwie wszystko tutaj, co zrobiłem do tej pory, całe to, co tam sobie wypracowałem i mogę w Afryce zacząć wszystko od nowa, nie? Z żoną i po prostu z dzieciakami. Tylko że kiedy powiedziałem Bartkowi, który miał wtedy 12 lat i mojemu, a on, słuchaj, a on oglądał tam ze mną zdjęcia, film na ten temat i tam dzieciaki biegały po wiosce z takimi kijami i toczyły po prostu takie rowerowe oponki, nie? Ja mówię, słuchaj Bartek, pojedziemy do tej Afryki, może być to... A on mówi, tata, ja będę cały czas te oponki toczył, tak? <laughs>